Siemaneczko wszystkim, z tej strony MiqT, pora na kolejne newsy, które jak widzicie wypuszczam naprawdę okazjonalnie. Ja nie chcę puszczać newsów, że tam jakaś tam Rita wrzuci sobie jeden obrazek i cztery, cztery parametry jakiegoś czołgu, który dopiero jest w budowie, w koncepcji i już z tego będzie news. Nie, ja wolę wrzucać coś, co mamy namacalnie i co na pewno możemy dostać. Dlatego dzisiaj dwie informacje, które się pojawią w tych newsach. Przede wszystkim pierwsza z nich: wyszło nowe C D Action. Pewnie tak każdy sobie myśli, no i co mnie to obchodzi, że nowe C D Action wyszło? A dlatego, że za piętnaście złotych, szesnaście powiedzmy, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w C D Action do płyt z grami dodawane są dwa kody. Pierwszy kod jest kod zaproszeniowy, czyli dla nowych graczy. Jeśli sobie ten kod wpiszecie przy rejestracji, otrzymacie pięć dni konta premium o wartości około tysiąca sztuk złota. No tyle mniej więcej wychodzi za te pięć dni. Drugi kod jest dla wszystkich, czyli jeśli teraz zaczynacie przygody, to macie oba kody dla siebie. Ten drugi kod jest dla tych, którzy już mają konto założone i trochę popykali. I jest moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawy, gdyż w tym, w tym pakiecie, w tym kodowym pakiecie dostajemy przede wszystkim czołg lekki premium amerykański M dwadzieścia dwa Locust. Bardzo fajna maszynka, bardzo szybka, bardzo zwinna. No i przede wszystkim jest to czołg premium, który na pewno ma dodatkowe możliwości zarabiania. Oprócz tego miejsce garażowe o wartości trzystu złotych, yy, trzystu sztuk złota, <laughs> oczywiście nie trzystu złotych. No i trzy dni konta premium, które są e, warte około sześćset pięćdziesiąt sztuk złota. Ogólnie wartość całego, całego tego kodu to około trzydziestu złotych, więc, więc naprawdę jest o co walczyć. Mamy trzydzieści złotych za, znaczy walczyć, kupować trzydzieści złotych za szesnaście, więc y, można sobie taką paczuszkę, takie pisemko y, sprawić. Oprócz tego, że będziecie mieli co do czytania w łazience, to, to tym bardziej <laughs> macie jeszcze czołg dodatkowo w garażu. Oczywiście jeśli ktoś ma ten czołg wcześniej, yy, dostanie rekompensatę, nie wiem czy w złocie, czy w kredytach, nie pamiętam jak teraz to się dzieje, czy czasami jest i złoto, czasami są kredyty, więc to wszystko zależy chyba od kaprysu gry. Ogólnie informacja jest, że się dostaje kredyty, ale może wam się uda zdobyć złotko. I druga informacja, przez jeden dzień możecie jeszcze kupić sobie No dla mnie to jest normalnie poezja. Kolekcjonerska perła tygodnia. Jak wiecie, Wargaming ostatnio zaczą-, zaczął wypuszczać takie perełki, które można kupić w sklepie premium. Ostatnio był K W pięć, wcześniej K W dwieście dwadzieścia. I tym razem pojawił się czołg, moim zdaniem w ogóle, ale to w ogóle nieciekawy, Panzerkampfwagen cztery Hydrostat. To jest niemiecki czołg średni piątego poziomu. D-, oczywiście w pak-, w pakiecie jest miejsce w garażu. No i nie, jak to u naszych Januszy biznesu polskiego wargamingu, może, może nie polskiego, tylko europejskiego, w pakiet wchodzi oczywiście trzydzieści tysięcy pięćset golda. Po co to komu? Nie mam pojęcia. W każdym razie paczka z czołgiem, który tak naprawdę nic, niczym się nie wyróżnia, oprócz tego, że ma dobre, do-, dobre parametry obrotu wieży, kiepski pancerz, średnie działko, e, i jest w miarę mobilny, kosztuje bagatela czterysta piętnaście złotych. To nawet dla mnie to jest za dużo. Ja wiem, ci co mnie znają, ci co ze mną grają, wiedzą, że jestem w punkcie i czasami sobie takie paczki kupuję, na przykład, e, skorzystałem z okazji, kupiłem taką paczkę, jak było B T S V, ale na Hydrostata na pewno, ale to na pewno wam, e, e, osobiście się nie skuszę, wam też to odradzam, chyba że zbieracie czołgi i tego czołgu jeszcze nie macie, e, w komplecie, bo jak mówiłem wcześniej, mm, Hydrostat, y, niczym się nie wyróżnia, to jest taki po prostu Panzer cztery, lekko zmieniony, bez trolla, mm, y, który raczej dużo nie podziała. No faktycznie ma ograniczony matchmaking, to jest jego plus, można go, mm, mm, ma tylko jeden tier w górę, ale cóż, to nie jest warte, y, czterystu złotych. Oczywiście no, warte jest trzydzieści tysięcy pięćset golda, no ale cóż, to nie, ja nie chcę kupić golda, ja chcę kupić czołg. Więc jak będę miał ochotę kupić sobie golda, kupię go sobie osobno w takiej, a nie innej kwocie. To tyle, jeśli chodzi o newsy. Yy, Podsumowując, kody zaproszeniowe i bonusowe w C D Action, pismo już od dzisiaj dostępne w kioskach i przez jeden dzień jeszcze możecie sobie kupić perełkę, mówiąc kolokwialnie, kolor, <laughs> perełkę tygodnia, Panzerkampfwagen cztery Hydrostat za czterysta złotych. Jeśli kogoś stać i ktoś ma, e, do wyrzucenia cztery stówy za, za golda, tak naprawdę śmiało zapraszam. To tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło. Cześć!